Dzień dobry, w tym filmie przedstawię, jak zainstalować czcionkę. Ściągamy najpierw ściągę z, czcionkę z internetu. Jak mamy już ściągniętą, wchodzimy do folderu. U mnie będzie to folder pobrane. Tutaj mam ściągniętą czcionkę, są ich trzy. Klikam na jakąś, klikam prawym przyciskiem myszy na Yesteryear Regular. U Was będzie inna czcionka i klikam zainstaluj. Oczywiście u mnie czcionka już jest zainstalowana. Klikam tak. Czekam, aż czcionka się zainstaluje. I możemy teraz wejść w wyszukiwarkę. Wpisujemy czy, c, i, o, n. Albo wpisujemy panel sterowania, będzie prościej. Panel sterowania. Tu mamy czcionki. Klikamy czcionki i mamy przegląd wszystkich czcionek, jakie mamy na komputerze. Jak widzimy, jest, jest Jer, jest tutaj zainstalowana. Tu można zobaczyć, jak wygląda w różnym rozmiarze. Dzięki, to tyle.